No dobra, witamy serdecznie. Jesteśmy na kolejnym treningu niedzielnym. W niedzielę rano. To już będzie 73. niedziela. Jak widzicie tutaj za mną przyszli chłopcy z samego rana. Zaczynamy z reguły o godzinie 9. Nie jest co prawda pogoda za rewelacyjna, ale tak jak już kiedyś wspomniałem na jednym z filmików, że piłkarz sobie pogody nie wybiera. U nas co jest bardzo fajne, to to, że nie ma u nas zapisów. Kto ma ochotę, to po prostu przychodzi i sobie gra i trenuje razem z nami. Także są tutaj chłopcy. Jest tutaj Rafi. Siemanko, pomachaj. Jest Tymek.
Bardzo dobra herbatka.
Bardzo dobra herbatka, tak jest. Przygotowaliśmy sobie herbatkę ciepłą, żeby nie było za zimno. Tak jest. Jest, o, kamerka nam się obróciła.
To nie jest
Niestety jest Niko.
Jest Jureczko, Niko.
Dobra, Adi, przywitaj się. Siemanko, jest jeszcze tam Tadziu, którego tam rozgrzewałem już na bramce, a my zaraz sobie zaczniemy. Jeden z rodziców jeszcze do nas dołączy, żeby sobie pograć jakiegoś małego meczyka. Poczekaj, Rafi. Jest i Tadziu. Siemaneczko, tak jest. Elo, elo. Także za chwilę zaczynamy. Małe schematy są już przygotowane. Także no nic. Pozdro, elo. Dobrego dnia życzymy. Tam mamy piłkarski dzionek. Elo. Rafi, jak tam dzisiaj?
Dobrze.
Ciężko się wstawało?
Nie.
Rano? Nie?
Nie.
Pogoda jest ciężka, co?
No to.
Dlatego jest bardzo was mało dzisiaj. Adi, ty lubisz taką pogodę, nie?
Uwielbiam chodzić w deszczu.
No ja wiedziałem, ty lubisz typowo też angielską pogodę. Siemano Niko, jak tam?
Siema.
Ciężko było wstać?
Nie.
Z rana?
Nie.
Pogoda ci odpowiada, czy tak kiepsko?
Tak, w Anglii jest tak samo, jak ja mieszkam.
No widzisz, no proszę. Tymek, siemanko, co tam?
No.
Zimno?
Nie.
Czy herbata cię rozgrzała trochę?
Herbatką już ciepło jest.
No to elegancko, super. Tadziu, siemanko, co tam? Jak tam, ciężko było wstać?
Słyszałeś?
Jak tam pogoda ci odpowiada, czy nie?
No.
Oglądałeś poprzedni odcinek?
Tak.
I co, podobał się? No, miałeś tam niezłe interwencje. Dobra, super. O.
Dawaj do walki z oddziałami smutnych dni, co w milczeniu maszerują kalendarzem twoim dal. Wierzyć zacznij i z tą wiarą wróć do gry. Twoje wielkie zmiany są możliwe, wciśnij tylko start. A teraz ty rzucasz karty na stół. Świat należy do ciebie, tylko teraz i tu.
Dobra, 10 poczek, dawaj Rafi. Rafi, Jedziesz, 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 jedziesz.
A może Ja też przestanę się bać. Wszystko będzie łatwiejsze, chwytaj szansę i walcz.
Dawaj, dawaj, dawaj. Tak jest. Idzie.
Jeszcze raz.
Spełniać swoje marzenia. To, co macie w głowie, a po drodze będzie 100 osób mówiło, po co to robisz, nie dasz rady.
No właśnie.
To nie dla ciebie.
Z powrotem to samo.
Najważniejsza jest wiara w siebie. Nawet jak wszyscy dookoła mówią, że jesteś nikim, to pamiętaj, że ty jesteś kimś i wszyscy, którzy to do ciebie mówili, to oni są nikim.
Dobrze, Tymek, rób sobie powoli, a potem opanujesz i będziesz mógł sobie potem przyspieszać.
Nawet jeżeli cały świat czeka tylko i wyłącznie na twoje potknięcia, to ty masz dalej konsekwentnie robić swoje.
Jeżeli chcesz, można zajść daleko. Wiadomo, że to jest ciężko, tylko po prostu pomału, systematycznie i do celu.
Pamiętajcie, jeśli będziecie w ciebie wierzyć, to możecie bardzo dużo tym wszystkim wypracować.
Parę słów motywacyjnych, mordy. Pamiętajcie, żeby przede wszystkim wierzyć w siebie i nie pozwalać sobie wchodzić na głowę ludziom. Zawsze, zawsze za swoim stać i po prostu wierzyć w to, co się robi, jak się coś kocha.
Tak jest. Kinder Penguin.
Wierzcie w siebie, wiara czyni cuda. Wielu się nie udało, ale tobie się uda.
Tak jest, brawo Niko.
Dzięki.
Super. Brawo Rafi, brawo Adi. Dobrze było. Dobrze, dobrze. Jak czujecie się już pewniej, zawsze możecie przyspieszyć. Ale tutaj się nie ścigamy. Lecicie, lecicie. Zatrzymać piłki i wracacie. I wracacie, tak jest. Tak jest. Super, super, elegancko, elegancko. Dobra, lecisz, lecisz, lecisz. Tak jest. Dobrze, i obrót i lecisz tu. I od razu strzał. Tak jest, dobra. I lecisz po piłkę, następny. Dawaj, dawaj, dawaj. Dobrze, może być. Dobra, dawaj Niko, dawaj Adi. Dobrze, no i o to chodzi. Leta, dawaj, dawaj, dawaj Rafi. Spróbujesz, dawaj, dawaj, dawaj. Dobrze, może być. Okej, dawaj, dawaj, dawaj. Dobra, następny. Dobrze. I lecisz za mną i od razu możesz tam podlecieć i strzelać. I strzał, tak jest. Dobra, dawaj, dawaj. I strzał. Dobra, dawaj Adi. Dobrze, i lecisz. Tak jest, i lecisz. Dobre, dawaj, dawaj, następny. Powoli możesz to zrobić. Dobrze, tak też może być. Dawaj. Jak ten, no to ci Rafał potem pokaże. Dobra, dawaj, dawaj. Dobrze, elegancko, o to chodzi. I strzał. Poszli, dawaj, dawaj, nie dajcie odpoczywać bramkarzowi. No on tam się zanudzi, za zimno mu będzie zaraz. Dobre, dawaj, dawaj, dawaj. Rafi, lecisz.
Dawaj, dawaj, dawaj. Dobra, dawaj. Dobrze, super. I lecisz, lecisz, nie patrzysz na mnie. I strzał, dobrze, dobrze. I lecisz, lecisz po tą piłę. Dawaj, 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 dawaj. Tak jest. Elegancko, super, jedziesz od. Dobrze, nic się nie stało. Nie o kurde, tylko gramy. Dobre. Dawaj, dawaj, dawaj. Dobra, chodź, chodź do mnie. Dawaj, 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 dawaj. Ulala, dobra. Dawaj, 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 dawaj. No i dobrze, no dobra, dawaj, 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 dawaj. Dobra, uwaga. Kiwki są dowolne. Jedziemy. Dobrze było, dawaj, dawaj, Tymek. Dawaj, dawaj, dawaj. Dobra, kiwki dowolne. Dobrze, balans ciałem też może być. Poprzeka. Dawaj, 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 rozgrzewać tego bramkarza. Ale żeś mnie przeszedł, dobrze. Super. Dobra. Dawaj, dawaj, Tymek. Dawajcie, dawajcie, dawajcie. Dobrze, i super. I lecisz, i lecisz, i lecisz. I strzał, dobrze. Może być trochę mocniej, tak jest. Tak jest. I cały czas się ruszamy. Cały czas się ruszamy. Tak jest, super. Dobrze. Pracujemy nóżkami, tak jest. Pracujemy nóżkami. Super, do ziemi ją. Nie pomylić stron. Uwaga. No. Dobrze, super. Dobra, nie przejmować się już pachołkiem. Ulala. Grajcie, grajcie tam swoje. Dobre. Ulala. Wow. Ale weszło. Lecimy. Dawaj, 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 dawaj. Nie ma! <laughs> Dobre.
Rafał, tu! Tak jest! Nie ma! Wow! Nie ma! Dawaj, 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 dawaj! No dawaj, dawaj, Rafał! Ale zagranie! Siedzi! Nie ma! Dawaj, Niko, gotowy? Wow! Juliana! Dobre. Dawaj, dawaj, dawaj. Nie macie piłki. Nie ma! <laughs> Dobrze, Adaś, dawaj głowa do góry. Robiliśmy?